Gdy w listopadzie 2018 roku ogłoszono, że w Chinach urodziły się pierwsze zmodyfikowane genetycznie dzieci, opinia publiczna przyjęła to bez jakiegoś szczególnego poruszenia. Tymczasem być może warto zadać sobie pytanie, jak będzie wyglądał świat, w którym manipulacje genetyczne będą codziennością, w którym na przykład ludzkie zarodki hodowane są w sztucznym środowisku, a w klinikach możesz zamówić sobie niektóre cechy swojego dziecka. Zwłaszcza, że wszystko to dzieje się już dzisiaj. Odcinek powstał na podstawie książki Dzieci na zamówienie. Rok 1978. Rodzi się Louise Brown, pierwsze dziecko z probówki. Rok 2014. We Francji już 25 tysięcy, czyli ponad 3% francuskich dzieci zostało poczętych przy użyciu zapładniania wspomaganego medycznie. W tym samym czasie Chińczycy dokonują już pierwszych modyfikacji genetycznych na ludzkich zarodkach. Wpierw na tych niezdolnych do samodzielnego przeżycia, ale od 2017 również na tych zdolnych do przetrwania. Sztucznie wyposaża się je w gen odporności na HIV oraz próbuje się naprawić mutacje powodujące chorobę genetyczną. Z umiarkowanym sukcesem, w niektórych przypadkach powodując inne niepożądane mutacje. Również w Szwecji w 2016 roku dr Fredrik Lanner prowadzi eksperymenty na zarodkach zdolnych do życia. Są to zarodki nadliczbowe z zapłodnień in vitro. A w 2017 roku Amerykańska Akademia Nauk wypowiada się przychylnie o edycji DNA ludzkich zarodków, choć z ograniczeniami. Tak jak rośliny czy zwierzęta modyfikujemy genetycznie już od dawna, tak by uzyskać pożądane przez nas cechy, to dziś wkraczamy w erę, gdy to samo będziemy robić z ludźmi, co naturalnie powinno rodzić pytanie, czy ograniczymy się w tym do zwalczania chorób genetycznych i naprawiania ułomności, czy na przykład będziemy produkować sobie idealne dzieci, skrojone doskonale pod zachciankę rodziców. Co dodatkowo istotne, niektórzy naukowcy od kilku lat głośno ostrzegają przed ryzykiem uszkodzenia sekwencji DNA w miejscach nieprzewidzianych, co mogłoby się ujawnić dopiero po urodzeniu takiego dziecka. W przypadku manipulowania genami ludzi, wszelkie pomyłki czy nieprzewidziane skutki zostawią ślad, możliwe że tragiczny, w życiach konkretnych osób. Z innej strony istnieje już także szeroka możliwość selekcji zarodków. Już dziś w niektórych klinikach in vitro można wybrać sobie płeć dziecka. W New York Fertility Institute kosztuje to kilkanaście tysięcy dolarów. Ale podobnie można to zrobić w niektórych klinikach w Turcji czy w Izraelu. I warto zaznaczyć, że o ile wśród klientów z Europy panuje raczej równowaga co do wybieranej płci, to Chińczycy i Hindusi wybierają niemal wyłącznie chłopców. Oczywiście skoro uznano, że można wybierać sobie płeć dziecka, to gdy tylko będzie dało się to zrobić, dlaczego by nie móc wybrać sobie także wzrostu, koloru oczu, a później potencjału intelektualnego itd.
Co z kolei może rodzić pytania, czy, a jeżeli tak, to gdzie leży granica takiej selekcji? Czy powinieneś być dokładnie taki, jaki rodzice chcieli, abyś był? Czy moralnie właściwym jest decydowanie, że akurat ludzki organizm o pożądanych cechach ma prawo dorosnąć, a inne można po prostu wyrzucić? Cała ta dziedzina otwiera szereg zupełnie nowych pytań etycznych, na które wcześniej czy później będziemy musieli sobie odpowiedzieć, w temacie których będziemy musieli wypracować jakieś normy i w drodze do czego z pewnością, jak zawsze, popełnimy najpierw jakieś błędy. Być może szczególnie kontrowersyjna jest tutaj kwestia inteligencji, a w temacie tym Chińczycy i Amerykanie od lat ścigają się w poszukiwaniu genów zdolności intelektualnych, porównując DNA osób o wysokim IQ z osobami o IQ niższym. Laurent Tellier, obecny dyrektor Cognitive Genomics Lab, wprost stwierdza, że wcześniej czy później selekcja embrionów pod względem intelektualnym będzie codziennością. Szybko dodając jednak, że to wcale nie żadna eugenika, bo nie będzie się namawiać inteligentnych par do posiadania dzieci, tylko nakłaniać przyszłych rodziców do posiadania dzieci o jak największych zdolnościach. Jako ciekawostkę można tu także wspomnieć, że z badań opublikowanych w Nature Neuroscience wynika, iż 95% genów powiązanych ze zdolnościami intelektualnymi znajduje się na chromosomach wspólnych dla obu płci, czyli przekonanie, że inteligencję dziedziczy się szczególnie po matce, to wyłącznie mit. Kolejno postęp w sztucznych formach rozrodu, zwłaszcza umożliwiony przez rozwój w badaniach nad komórkami macierzystymi, być może da nam kiedyś możliwości dotychczas kojarzone wyłącznie z dziełami science fiction. W 2012 roku Japończyk Shin Yamanaka otrzymał komórki macierzyste poprzez odróżnicowanie już wyspecjalizowanych komórek. Czyli można już na przykład z komórek skóry otrzymać komórki macierzyste, a z komórek macierzystych można również otrzymać komórkę jajową i plemnik. Co udało się w 2016 roku w Walencji, gdzie z komórek skóry wyhodowano na razie niedojrzałe plemniki, jeszcze niezdolne do zapłodnienia. Dlatego jednak, hipotetycznie, możliwa byłaby prokreacja na przykład dwóch kobiet. Od jednej pobrane by zostały komórki skóry, aby otrzymać z nich plemnik, którym zapłodniona in vitro zostałaby komórka jajowa pobrana od drugiej kobiety. Powstałe w ten sposób zarodki byłyby oczywiście tylko i wyłącznie dziewczynkami, bo komórki kobiet nie mają chromosomu Y. Podobnie w przypadku dwóch mężczyzn, choć tu nadal pozostaje problem, bo żaden z nich nie mógłby tego dziecka nosić. Tu jednak z pomocą może przyjść sztuczna macica. Na Uniwersytecie Cornella w Nowym Jorku udało się już przeprowadzić rozwój zarodka myszy w sztucznym środowisku przez 17 dni, gdy w warunkach normalnych ciąża u tych zwierząt trwa tylko 3 dni dłużej. Płód jednak był zdeformowany. Jednakże podobne doświadczenia przeprowadza się dziś także na ludzkich zarodkach. Ich rozwój udało się doprowadzić w sztucznym środowisku do 12 i 13 dnia. Przerwanie doświadczenia nastąpiło z wymogów prawnych, bo liczne kraje, w tym USA i Wielka Brytania, ustaliły granice rozwoju embrionalnego w warunkach sztucznych na 14 dni.
Jeśli jednak by się to udało, to rodzi to szereg kolejnych pytań. Czy noszące dziecko ciało, które chodzi, mówi, śpiewa, wzrusza się, można zastąpić maszyną? Lub też jakie skutki będzie miało zrównanie roli mężczyzny i kobiety w odniesieniu do prokreacji i czy postęp w rozwoju ludzi w sztucznych łonach ostatecznie nie wyeliminuje wymiaru cielesnego fundamentalnie kojarzonego z kobiecością? Wszystko to może sugerować, że genetycznie modyfikowani ludzie będą chodzić po ulicach znacznie szybciej niż nam się wydaje, a różne formy sztucznego wspomagania rozrodu już dziś powoli stają się codziennością. I tak jak mówiliśmy, postęp w tym temacie ma okazję rozwiązać ogrom problemów, od niepłodności do chorób genetycznych, ale naturalnie otwiera także zupełnie nowe pola do pytań etycznych i wątpliwości co do tego, czy i jak bardzo mamy prawo ingerować w to, jacy będą przyszli ludzie. Ale niezależnie od tego, czy szersze skutki społeczne tego postępu okażą się dobre czy złe, możemy być pewni, że zmieni się bardzo wiele. Więcej informacji na temat, jak szybko postępuje dziś rozwój embriotechniki, znajdziecie w książce Dzieci na zamówienie Jeana-François Bouvet'a. Link do zakupu można znaleźć w opisie. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.